No okej, siemanko, z tej strony enzzi, witam was dzisiaj wszystkich w pierwszym odcinku serii Crazy Craft. Zapraszam.
We'll never say goodbye.
No dobra, słuchajcie, pewnie jesteście ciekawi, o co chodzi z Crazy Craft, co to będzie za seria i tak dalej. Tak więc słuchajcie, Crazy Craft będzie swego rodzaju wiejską przygodą na moim kanale. Po prostu chciałem, żeby, żeby nie srać po prostu już tą nazwą Wiejska Przygoda, sezon szósty, siódmy, ósmy, pięćdziesiąty i wiecie, o co chodzi. Chciałem po prostu stworzyć coś nowego, co będzie dalej wiejską przygodą tak naprawdę, tylko pod nazwą Crazy Craft i jesteśmy też właśnie na paczce modyfikacji, która nazywa się Crazy Craft trzy zero, tak więc słuchajcie, jeżeli będziecie mieli pytania odnośnie paczki, możecie wbijać do opisu, tam będziecie mieli wszystkie linki, żeby pobrać sobie też tą paczkę modyfikacji. No i słuchajcie, zaczynamy. Nie wiem, czy będziecie chcieli taką serię u mnie na kanale, tak więc zrobimy sobie, yy, nie wiem, czy to nazwać test, czy jak to nazwać, yy, nie mam pojęcia. Zróbmy tak, że co trzy tysiące łapek, które będą wbite pod filmem, będę zaczynał nagrywać kolejny odcinek. Czyli jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dzisiaj dobić trzy tysiące łapek, to jutro wrzucam od razu kolejny materiał. Chyba że uda wam się dobić bardzo szybko te trzy tysiące łapek i zdążę się wyrobić jeszcze dzisiaj, to jeszcze dzisiaj wrzucę wam kolejny odcinek z Crazy Craft. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. Zostawiajcie łapki właśnie, jeżeli chcecie tą serię u mnie na kanale i słuchajcie, zaczynamy. Jesteśmy w lodowej wiosce, w ogóle yy, nie widziałem nigdy czegoś takiego, nie wiem, o co tutaj chodzi, dlaczego to jest lodowa wioska, czy to zostało dodane w jakiejś wersji Minecrafta, aczkolwiek dalej jesteśmy na wersji jeden siedem dziesięć, a nie na jakiejś nowszej wersji Minecrafta, tak więc no, jestem w szoku, być może przez jakieś tutaj modyfikacje i tak dalej zostało to stworzone, chyba że zawsze było, ja po prostu nie wiedziałem. Słuchajcie, co tutaj możemy znaleźć? W ogóle są gobliny, czekajcie, ja sobie troszkę ściszę może jeszcze tutaj te dźwięki, bo nie powiem, y, zagłuszają mnie troszkę. Są gobliny w wiosce. Są, są też gdzieś villagery, ale przed chwilą widziałem, jak się lali z tymi <laughs> goblinami i mam wrażenie, że chyba villagery już tutaj nie spotka, wiecie? Możliwe, że villagery dostały w pierdziel i się skończyło. To jest skrzynka. Ale chcieli to ukryć przede mną. Dobra, słuchajcie, pójdziemy sobie od razu może tutaj do tego yy, kantorka. Cześć, goblinie. Yy, znaczy, nie wiem, czy to jest goblin. Taki mały troll, co za różnica. Yy, słuchajcie, gdzieś tutaj powinna być yy, chata kowala. Chyba, <laughs> mam taką nadzieję. Gdy tutaj była chata kowala, to mielibyśmy może szansę, żeby rozwalić sobie ten kociołek i coś z niego przy okazji zabrać. Ale czy faktycznie tutaj będzie taka chata kowala? Nie wiem. Nie widzę, bo ta wioska jest strasznie mała, wam powiem. I chyba nie będzie nic takiego. Ale podoba mi się taka lodowa wioska, nie powiem. Dobra, słuchajcie, po prostu to zabierzmy stąd. Zniszczmy tą skrzynkę, bo po co ja mam to niszczyć? Zapomniałem przecież, że skrzynkę po prostu można rozwalić. Co tutaj będzie?
Okej. Voodoo Puppet. Co to jest? Nie mam pojęcia w ogóle. Rowan Berries. To jakieś jedzenie Spectral Dust. Dużo, naprawdę dużo różnych rzeczy. Modyfikacji też tutaj jest od groma i powiem wam, że no, no może być ciekawie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się kręciło. Od tej przerwy od wiejskiej przygody, no odpocząłem dosyć sporo. Znaczy, no co ja mówię w ogóle? Odpocząłem od wiejskiej przygody. Wiejska przygoda ostatnio pojawiła się, no, no dawno temu, taka prawdziwa, gdzie grałem. Powiem wam, że teraz o wiele lepiej już yy, zaczyna mi się znowu grać w, no, w tą wiejską przygodę w Minecrafta normalnie. A nie, wiecie, jeżeli chodzi na przykład o te command bloki, jeżeli chodzi o modyfikacje, różne mapki, chociaż to dalej będzie się pojawiało u mnie na kanale, tylko po prostu właśnie przez to, że Crazy Craft będzie na kanale, odcinki będą pojawiały się częściej, bo jak sami wiecie, to, to, to nie jest takie proste, znaczy to jest proste, no to nie jest, wiecie, no <laughs> coś nie, niesamowicie trudnego, ale no, żeby nagrać odcinek na przykład z command bloków, czy żeby nagrać odcinek z modyfikacji, taką modyfikację muszę znaleźć i wcześniej muszę zrobić research, czy nikt wcześniej tego nie nagrał, bo potem w komentarzach jest syf. I wszyscy piszą, że każdy ściąga od każdego, raz ja ściągam od kogoś, potem ja, potem ktoś ode mnie ściąga i potem robi się taki po prostu bajzel na tym YouTubie. Tak więc od pewnego czasu zacząłem robić research, bo, bo to jest masakra po prostu. Jest sporo YouTuberów, którzy nagrywają dalej Minecrafta i powiem wam, że naprawdę trafić tak, żeby ktoś tego nie nagrał, akurat w tym czasie jest ciężko. Bo mamy podobny content z, z innymi ludźmi, więc no naprawdę <laughs> ciężko jest tutaj znaleźć coś, co, co będzie oryginalne, coś, co tylko ja nagram, nie? Teraz słuchajcie, weźmiemy te krówki. Nie mam żadnego miecza ani nic, przydałoby się ściąć chociaż drzewo, żebym zrobił sobie drewniany mieczyk, żeby zrobić jednak to jedzenie. Więc zaraz się tutaj uzbroimy chociaż troszkę. Mam nadzieję, że te shadery nie będą wam przeszkadzały. Mi się przyjemnie gra, dobrze wszystko wygląda, ścinek jakiś przez to też nie ma, więc wydaje mi się, że będzie naprawdę spoko. I wszystko będzie lepiej wyglądało, tak więc ja na razie zostawię te shadery, ale możecie pisać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy, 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 czy wam się to podoba, czy nie, ale shadery wydają mi się być całkiem nawet ładne, według jakichś innych shaderów, na przykład, na których nieraz nagrywam, czy to właśnie przeglądy i tak dalej. Dobra, słuchajcie, przeróbmy sobie, co to jest? Bubbles! O co chodzi? Kim ja jestem? Aha, dobra, ja już ogarniam, o co chodzi. Nieważne, weźmy sobie ten crafting. Eee, przeróbmy sobie te deski. Co to było? Jakieś małpy tutaj w ogóle słyszę. Okej, patyków, jeszcze patyków będę potrzebował. To jest za mało jednak, żeby zrobić wszystkie rzeczy. Znaczy, chyba wszystkich nie będę robił, no bo po co? Wezmę sobie, zrobię po prostu kilof, żeby wykopać potem kamień, bo to się na pewno przyda. Wezmę sobie mieczyk i może siekierkę sobie. Chociaż nie, siekierę na razie walić. Na razie nie będę w to się bawił, bo i tak będę musiał kamień skopać. Wow. Zmieniłem się w krowę? Nie, ale widziałem, jak ona śmiesznie umarła. Okej, mamy skórę. Skóra też się przyda. Mamy tutaj specjalne też Yy, specjalne plecaki na podróże. Taka modyfikacja wgrana, nie wiem, jak tutaj będzie to wyglądało. Fajny dół, wam powiem. Tutaj będzie cave, więc ja bym sobie to zapisał, ale na razie nie mam wrzuconej jeszcze modyfikacji, dzięki której będę miał jakąś mapę, mini mapę tutaj. Więc to wszystko w kolejnym odcinku będę już dodawał, będziemy mogli sobie zapisywać waypointy. Jak widzicie, mamy ore spawna, będziemy mogli wchodzić do świata mrówek, więc może być ciekawie. Soczapki. Świnia miała czopkę. Czemu tak? <laughs> Hej. Nie, powiem wam, że naprawdę na tych shaderach o wiele lepiej tutaj wszystko to wygląda. Fajniej się gra o wiele. Co to jest? Tam widzę jakiś zamek, to wygląda jak wioska jakaś, ale czy to będzie wioska? Nie jestem pewny, bo <laughs> tam dalej jest na pewno wioska, ale to wcześniej tutaj to nie wygląda na wioskę mi, wam powiem. Spróbuję może tam wejść. Co to jest za zamek? Nie, naprawdę kozacko to wszystko tutaj wygląda na tych shaderach. No, zakochany jestem w tym po prostu. Okej, wejdźmy tu do środka. Czy tu ktoś będzie? Mam w ogóle jasność. Aha, dobra, jeszcze musimy sobie podkręcić tutaj. Okej. Możemy wejść na górę. To jest... A, Boże, już... A już taki podjarany byłem, mówię, ale fajnie z żelaza to jest zrobione, nie? Mówię, a biorę i będę miał żelazo, a to dupa. Jednak mnie oszukali, bo to jest stone chyba zbity. O, fuck, spadłem na dół. Jest problem, zaraz będzie noc. A ja wam powiem, że nie mam zielonego pojęcia, jakie moby <laughs> pojawiają się w nocy. Więc no... <laughs> Może być yy, nieciekawie, jak zaraz nie ogarnę czegoś. Ale tutaj nie ma żadnych skrzyń. Ej, myślałem, że tutaj coś znajdę. Przez taka wieża sobie. Okej, idę do tej wioski. Uy, to nie było zbyt mądre, że tak skakał. Wezmę sobie żarcia może jeszcze troszkę. Oj, mikrofon, uspokój się. Muszę wymienić kabel od mikrofonu, bo straszne są jakieś tutaj zakłócenia podczas nagrywania. Nie, robi się strasznie ciemno już. Wejdźmy do tej chaty kowala. Czy ja mam w ogóle... Tak, mam czym się pod... podsadzić. Okej. To nie jest chata kowala, co ja w ogóle wykminiłem? O, Witchery. Okej, Witchercraft też jest wgrane tutaj na tą paczkę modyfikacji. Powiem wam, że tak pobieżnie tylko patrzyłem, co tutaj jest dodane. Więc dokładnie wszystkiego tutaj nie... Bekon nawet dostałem ze świni. Fajnie. Okej. Tutaj sobie wejdziemy do nich zaraz. Widzę, że oni śpią. Ja bym potrzebował pochodnie najlepiej. Okej, żeby jaśniej troszkę było. Wejdźmy tutaj. Czy w skrzynce coś fajnego będzie? Co to jest? Control Crystal, Crowbar. While sneaky to link cards. Okej, ciekawie. Block Steel. Okej. Dobra, ważne, że dostałem też jakąś tutaj zbroję, nie będę taki goły latał. Leginsy, jeszcze tylko czapka by się przydała, ale wezmę sobie też to, bo to jest w sumie do bicia <laughs> nawet lepsze. Okej. Wow, ale to jest kozackie, zobaczcie. Mogę sobie drewno obracać.
Co to było? Coś tu chodzi. I ktoś ma jakieś dziwne ataki. Ej, tutaj jest druga chata kowala. Pięknie. No, takie wioski to ja lubię. Takich wiosek jak najwięcej powinno tutaj być. I mam diament, mam łopatę, mam też stalowy miecz. Fuck, ciekawie. Okej, yy, klatę mam żelazną. Nie wiem, czy stalowa będzie lepsza. O, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Dużo się tutaj w sumie nie zmieniło, ale powiem wam, <laughs> że miejsce już mi się kończy. Nie wiem, czy, czy będzie mi starczyło rzeczy, żeby zrobić sobie od razu e, plecak. Ale tutaj, no... Creepery widzę, że są. Tutaj ktoś leje już wieśniaki. Okej. Gij, nie bij mi tu wieśniaków! Okej. Zamknijmy te drzwi. Tu jeszcze jeden zombie lata. Okej, ciekaw jestem, czemu on mnie nie chciał zaatakować. No ale ważne, że nie zaatakował, no to jest plus. Okej. Co jeszcze tutaj w tej wiosce znajdziemy? Będziemy chodzili. Bo fajnie, fajnie to wygląda, że <laughs> w jednej wiosce mam aż dwie chaty kowala. Może trzecią gdzieś znajdę. Nie. Ewidentnie nie. Ważne jest też, żebym sobie nazbierał tych marchewków, żebym potem głodny nie latał, bo to może być problem. Więc zbiorę to wszystko. Oczywiście tutaj. I słuchajcie, nie wiem, czy będziemy walili od razu w exploring, tak jak w każdej, yy, w każdym sezonie wiejskiej. Być może zajmę się po prostu od razu znalezieniem domu, bo to jest podstawa jednak. A nie tak jak zawsze, że to dziesiąty odcinek, a ja dopiero domu szukam. Nie. Wyjście na dwór chyba nie ma za bardzo sensu, wam powiem, bo ich jest tutaj sporo. Nie widzę tu jakichś dziwnych mobów, ale mimo wszystko, no nie wiem, czy, czy jest sens iść gdzieś dalej, bo też mało widzę. No fuck, ale odwaliłem manianę, spojrzałem na Endermana. Okej, tutaj chodzą. Nic dziwnego tutaj jeszcze nie lata, więc jest dobrze. Oj, fuck, idź ode mnie. Dobra, czy to jest ten... Wow. Okej, zamknijmy się tutaj, bo robi się naprawdę grubo. Zabijają mi wieśniaki, łucznik tutaj się strzela z łucznikiem jakimś innym. Okej, słuchajcie, w tą skrzynkę bym mógł sobie zapakować na razie jakieś rzeczy, bo nie wszystko tak naprawdę potrzebuję, a kończy mi się miejsce w sumie. I to jest lipa. Okej, ja nie wiem w ogóle co to jest, ale no, no, no to mogę chyba <laughs> zostawić. Okej. Łopatę mam taką w sumie. Dobra, nieważne, możemy chyba iść, ale... Kurde, czemu noc akurat zaszła? Fajnie było w dzień chodzić, nie wam powiem, bo <laughs> tutaj to ja się boję na razie wyjść. Nie chcę zginąć i stracić tego wszystkiego, co do tej pory udało mi się zebrać, a to byłby problem. Ciekawy jestem, jak mnie teraz widać w kamerce, bo nie zasłoniłem okna i świeci mi w ryj. Mam okno z tej strony tylko, z tej już nic nie świeci. Takie do dupy ustawienie kompa w sumie, ale nie mam jak inaczej ustawić, bo pokój mam dosyć mały. I jeżeli chodzi o światło, to są problemy, <laughs> bo oświetla mi tylko jedną część ryja po prostu. Okej. O, skrzynka się otwiera sama automatycznie. Dobra, nieważne. Um...
<laughs> No nie wiem, czy jest sens czekania na to, na to dzień, nie? Dobra, po prostu stąd wyjdźmy może. <laughs> Pójdziemy gdzieś dalej. Nie, jest strasznie ciemno, mało widzę. Czekajcie, ja sobie może e, ekran rozjaśnię, żebym cokolwiek tutaj widział. Tą skórę musimy dorwać. To jest najważniejsze. O, fuck, szkielety już mnie dorwały. Tam widzę, że też coś się pali, jakiś domek. Szkielet ubrany na złoto, to nie za bardzo mi się podoba. Enderman kradnie sobie tutaj już dirta. Ni, w tą stronę chyba trzeba będzie pójść. Będzie najlepszy pomysł. E, byleby mnie tutaj nie dorwali. Okej. Co tam jest? Co tam się dzieje w ogóle? A to są dziewczyny z Orspawna, dobra, spoko. Będziemy mogli je sobie ogarnąć, tylko będę potrzebował jeszcze kwiatki, nie? Bo bez kwiatów to słabo. Ty koleś kim jesteś w ogóle, bo... <gasps> No cię posrało, ty! Co on mi zrobił? Widzieliście to? To nie jest takie proste teraz, żeby dziewczynę sobie <clears throat> załatwić, bo oni je bronią. Fuck. Gościu, idź ode mnie. Jesteś nienormalny, ale jak mi, jak mi lutnął w ogóle, nie? <laughs> Jak mi walnął, to całe H P mi zeszło. Fuck, no nienormalni. Okej. Tam byśmy musieli skoczyć do tego domu. Zobaczyć, może tam coś będzie. Idź, zombiaku, ode mnie. Dobrze. Są kamyczki, kamyczków chyba podnosić nie będę. Te małe gnojki też tutaj latają, z nimi nie chcę za bardzo walczyć. Dobra, wejdźmy tutaj. Nie wiem, czy tutaj coś znajdę. Wątpię, tutaj raczej nic nie będzie, bo to... Dzień dobry. My będziemy kolegami, mam nadzieję. Why do you waste my time? Dlaczego marnujesz mój czas? No nie muszę go marnować, spoko, no nie musimy rozmawiać ze sobą, naprawdę. Ja jestem ugodowy, póki mnie nie atakujesz, to naprawdę możemy, <laughs> może być kumplami tutaj nawet. Jesteś Ligeia Red. Dziwnie się nazywasz. Okej, wiesz co ci powiem, laska? Znaczy... Laska, nie. Daleko trochę do laski wam powiem, bo... Z tym nosem to ty... Kurde. Jak dzięcioł prawie. Nie no, dzięcioł nie ma takiego nosa, ma dziób. Nieważne, <laughs> idziemy dalej. Pójdziemy sobie w tą stronę. Wow, creeper. Fuck. Czemu w ogóle zostałem otruty, mi powiedzcie, bo nie ogarniam. Bo dostałem od kogoś i mnie zatruło! Fuck. Czy wyjdziemy gdzieś z tego pola na jakieś ciekawsze miejsce po prostu, bo to ja cały czas latam po jakiś... Nie wiem, co to jest w ogóle. Tam coś dużego rośnie. Co to jest? To jest woda. Fuck. Dziwne. Nie wiem. Coś tam się musiało stworzyć. Tam też coś jest. Chyba że to... Nie, to są promienie od księżyca. Dobra, nieważne, bo mi się pomyliło. Pójdźmy. Nie wiem, naprawdę. Tutaj do dziewczyn też nie ma za bardzo co podchodzić, bo jak są ich faceci, to no ja tutaj się boję, kurczę, jednak włazić. Wam powiem. Oni mnie od razu atakują. Idź. Ale, ale mu strzelił w dyńkę. Okej, jeszcze to. Tam jest jakiś potwór z Loch Ness w ogóle, nie wiem, czy widzicie.
Ale tam jest naprawdę potwór z Loch Ness w wodzie. Fuck. Czy to nie jest ten potwór? Czy to jest potwór z Loch Ness normalnie? Taki ten smok pływający. Okej, pająka już też zabijemy, będę mógł się w niego zmieniać chyba, bo tutaj mam modyfikację taką ciekawą. Dobra, słuchajcie, z tej strony nic nie ma w ogóle. To jest bida, trzeba będzie pójść tą drugą stronę. Ale dobra, słuchajcie, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie mam co tutaj więcej na razie robić. Ja no na razie muszę sam tutaj chyba pozbierać trochę rzeczy, tutaj nakopać tego drewna i tak dalej. Poprzechadzać się gdzieś tutaj po świecie, żeby znaleźć coś ciekawego, bo to jest randomowo stworzony świat po prostu na razie. Więc słuchajcie, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, tak jak mówiłem na początku, trzy tysiące łapek dobijecie i wrzucam wam kolejny materiał. Znaczy zaczynam nagrywać, ale tak jak mówiłem, jeżeli dosyć szybko uda wam się to na, wam się nabić te łapki i starczy mi jeszcze dnia, to spróbuję nagrać dla was wtedy jeszcze tego samego dnia kolejny odcinek. Tak więc słuchajcie, zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, możecie zasubskrybować mój kanał już teraz, żeby być na bieżąco, możecie wbijać na fanpage'a, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.